Jest ta eskalacja w tych czasach, są ogromne przesunięcia, bo stara rzeczywistość jeszcze uwięzione w przestrzeni mentalnej dusze będą dalej odgrywać niechciane role, bo to trzyma, tak, bo to jest silne. Natomiast równolegle budzą się stare dusze, które są przygotowane, które mają powpisywane w siebie wzorce tego heroizmu, tego bohaterstwa, tej siły. Dosłownie to jest wzorzec Chrystusowy, no kopiuj wklej, to jest Jezus. To, co się teraz będzie działo, że zderzenie dwóch rzeczywistości, światła i ciemności, po to, żeby przy tym zderzeniu ciemność, no to jest to, co żeśmy na tym spektaklu miały w Krzywańcu. No to jest kopiuj wklej właśnie ten scenariusz, gdzie ciemność, która jest arogancka, która opluwa wszystko, która nie wierzy, kaktus jak mi wyrośnie, to uwierzy i tak dalej. I my się z tym zderzamy i ta nasza miękkość, ta nasza